8 godzin, ale to jest tak podzielone, że nie musisz znać całości od razu, aby mieć efekt, rozumiesz? Bo ja chcę, żebyś ty miał jak najwięcej momentów aha, ponieważ ja to wiem z praktyki, bo pracowałem osobiście, twarzą w twarz, z setkami ludzi, których prowadziłem indywidualnie przez te wszystkie lata, tak, od 2008 roku. To są realne wyniki, praktyczna wiedza, praktyczne doświadczenie. To nie są, wiesz, wypierdziane konsultacje w stołach, tylko tysiące godzin pracy z ludźmi w terenie na żywo. I ja dzięki temu mam doświadczenie takie, że moi klienci boją się pisać w opiniach po mentoringu, co naprawdę robili z kobietami i jakie mieli efekty, bo uważają, że nikt im po prostu w to nie uwierzy. Ty nie musisz mi wierzyć. Spoko, słuchaj, nic na siłę. Będziesz dalej nosił z sobą te programy. To nie znaczy, że ty jesteś popsuty. Popatrz na siebie tak. Twój komputer, czyli narzędzie, którym dysponujesz, mózg, jest ograniczony bez twojej wiedzy, często nieświadomie, przez dziesiątki sabotujących cię programów. I ja nie tylko opisuję, jakie to są programy, ale też ci daję prostą, szybką wskazówkę, poradę, zmianę sposobu myślenia na każdy po kolei tych programów, schematów myślenia, sposobów postępowania. Bo ty możesz czytać różne informacje, możesz czytać różne kursy, oglądać różne kursy, słuchać i dlatego właśnie tylko garstka zbiera wszystko, a reszta zbiera ochłapy i dalej się uczy. To im się wydaje, że oszukają system, bo przeczytają kolejną książkę, kolejny kurs, a ja ci właśnie chcę dać to, co powoduje, że ty nie masz efektu, żebyś to w końcu rozbroił, żebyś przestał ci te dziesiątki ciężarków ze sobą nosić, tylko dostajesz ode mnie sekator i jedziesz jechał. Raz, dwa, trzy, cztery, ciach, ciach, ciach. Jeden po drugim, jeden po drugim, jeden po drugim. I dopiero kiedy twoja głowa się zmieni, przestaniesz sabotować swoje relacje, przestaniesz sabotować siebie, przestaniesz sabotować swoje efekty, to zobaczysz, jaki to jest zajebisty komfort życia. Ja sam też tam wrzuciłem rzeczy, z którymi miałem problem i które na pewno tobie też pomogą, żebyś ty mógł rozwiązać, bo ja jestem pewien, że ten kurs, jeżeli będziesz z niego korzystał, i to jest wiedza podana w prosty sposób, tam nie ma żadnych wstępniaczków, kurwa, o podświadomości, o psychologii, od razu, rozumiesz, nie ma gry wstępnej.